Witam w kolejnym odcinku z Doors, czyli z Robloxa. E, dzisiaj spróbujemy chociaż przejść do e, Seeka tego takiego trzeciego, czy tam drugiego, nie pamiętam, tak, drugiego, i pokonać figurę. Więc no, dzisiaj już rzeczy zrobimy nawet, ale w jedynki. Ej, rozkręcam. Dobra, na jedynkę. Okej. Loading. No i tak jak z umową oczywiście dzisiaj zrobię, biłem od, od, odcinek w środę, a wróciłem tylko o piętnastej. Okej. Fajnie, że mamy jednego revive'a. Pewno nam się przyda na, na figurce. Okej. Nie ma nic. Przepraszam, że w ogóle jest bardzo duża e, przerwa z Astrobotem. Nawet jest bardzo duża ta astrobotowa przerwa. Ale spokojnie, może za dwa... Może za jakieś dwa tygodnie, czy tam, czy tam za tydzień, powrócę do nagrywania z Astrobota oczywiście. O, mamy drzwi. No i jak ogólnie zostawicie łapkę w górę, to będę więcej nagrywał z Doors, a jak nie, to będę wiedział, że wolicie z innych gier niż Doors na Robloxie. O, lockpick akurat gold. I lockpick, aha, złote same. Myślałem, że lockpicka mi dacie. Mhm, niczego nie ma. O, jest. Lockpick. Nie ma niczego. Lock, bez lockpicka. Okej, ale mamy już pięćset na krucyfiksa. To dobrze. Tak po pięćset było na krucyfiksa, czy, czy siedemset?
O! Jest skrzynia. O, no szafa! <laughs> No dobra, nic takiego tutaj nie ma. Fajnego, więc przechodzimy dalej na jedenastkę. Oczekujcie w ogóle na niedługo odcinek nowy, który będzie... No, zobaczycie pewnie na post. Na poście moim. Ambush? O kurde. Ambush? Niesamowite. Trumblo... No, ambush. Aha. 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 Wolałbym, jakby to był rush, ale to był ambush. No i co? Revive? A robię. Robię. Ja myślałam, że znowu kurde. No to nie będzie sick. Nie, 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 to nie jest sick. Nie. Dlaczego ty mnie zaatakowałaś? Najgorszy potwór, jaki dodali do gry. Sali. Dobra, już chyba mi zniknął ten efekt. To jest najgorsza miejscówka, gdzie raz leci. A i przed rasem nie da się ucieknąć. No chyba, że jest szafa z dwóch stron. Dobra. Eee, dobra, mamy dużo na pewno złota. Dobra. Chowam się. Nie wychodzę przez jakiś czas.
Dałoby się jakby wszędzie był jakiś. A Screech? Siema. Mm. To oczywiste. Okej. Łomyganie. Piszę. Piszę tutaj, zostawcie lajka i subskrypcję. No. Dobra, napisało się. O, zapalniczka, ale ja, ja za, dziękuję, że zapalniczkę mi daliście. Zapalniczkę. Hm. To moje ulubione, tak. No i łatwo znaleźć kluczyfiksa. Albo witaminy, no wszystko tutaj łatwo ogólnie znaleźć. Pamiętam, tutaj pierwszego krucyfiksa znalazłem. Nie tam, tylko tam. Idę jakiś owoc. dwadzieścia pięć, zaraz będzie oczywiście stick. Dobra. dwa, siedem. Okay. Eee, ale dlaczego ja mam aż tyle już kasy? Czy to nie oznaka, że, że pójdę do Roomsów? Co? Ale dwa lockpicki trzeba kupić, a można tylko jeden, to nie. Nie wejdę do Roomsów. W ogóle pierwszy ten, ten. Pierwsza dźwignia to była. Musiałem dać.
W ogóle obawiam się, że już nie będzie odcinku z ekipą. Oczywiście, ale raczej powinien być. Nie będę wam mówił, bo może ich i nie będzie. Ej. Tam jest ten, oczy potwora, ale kogo to mogą być? Nie wiem. E, może ci w sumie nie mówię. To nie jest this painting is titled Field. Okej, nie, nie rozumiem. O ile w ogóle tak to się to... Czy ja pająka widziałem na ścianie? Winda. Winda? Tak, winda. Nie no, winter. Witness. Okej, wind. To jest coś innego. Totalnie. O, this neon. No, chociaż dalej dobrze, rybę. Neon ona się nazywa. This is neon. Fin? A nie shark? Właśnie. Coś nie dobrze. O, twoje rozrywki. Jest. Dobra. Długo był, długo. Długo był ambus. Dobra, idę ja biegiem. Denerwuje mnie to, że czasem oczy się zmieniają na czerwone. Czasem nam oczy wchodzą na ekran. O? Okej, dziwne. Okej, sick. Tak, sick, dokładnie. Pierwszy sick.
Pierwszy sik. Dobra. Z pierwszym jestem za... No to nie. Okej, prosto. Jak to nie, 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 nie. Okej, dobra, łatwe trzy pokoje trzeba minąć. Najważniejsze, czterdzieści pięć. Świeczka. czterdzieści siedem. To jest. Raz, oczywiście zawsze raz. Leci, tak samo nazwa mówi. cztery osiem. cztery dziewięć. Dobra, ekstra. Zegarek biorę, budzik, bo on jest fajny. Dobra, na kurczaka do figury wchodzimy. Uhu! No i oczywiście ja gram swoją taktyką. Moją taktyką zawsze jest takie coś, że chowam się za biurkiem i, i czekam na niebieskie światełka. Aha, niczego nie ma. Dziwne, że dopiero czternaście minut minęło. Ja już jestem na figurze, nie? Wszystko przez tego Sika. Bo on to mi daleko poszedł. Co prawda tylko trzy pokoje to było albo cztery. Ale albo po prostu ja byłem już daleko.
Stoję. Najgorzej to, to by było, jakby on widział jakby i to by było tylko takie, że musi się chować za blokami, to by było najgorsze, ale jakby był wolny, to okej, by było fajnie. Tylko że on <laughs> jest wolny i nie widzi, co prawda widzi, no dobra, jest szybki jak słyszy. Jeszcze. Jeszcze chyba z tego to on słyszy po zamknięciu. Nie wiem co otwarcie. Yy, otwarcie to na pewno słyszę, ale czy wyjście właśnie? <clears throat> To mnie ciekawi, ale powinien słychać, bo to tak takie dziwne. Tak jakbyście byli na tym. Moim zdaniem, jakbyście byli na huśtawce nieposmarowanej olejem. Nie, to jest takie samo uczucie. To jest takie samo. A figura, czy ty przypadkiem nie jesteś jakaś ładniejsza albo dziwniejsza? Figura, pokaż się. Dziwniejsza jest. <clears throat> No, o wiele dziwniejsza ogólnie. No, coś dziwnego. Oczywiście ten odcinek, mam nadzieję, że będzie dwadzieścia minut trwał. Trwał. Tak, chodziło chociaż, żeby dostać tego krucyfiksa, nie? Coś sobie skrucyfiksować, tego takiego, jak się długo jest w pokoju. Ale pamiętacie, jak ja testowałem w ogóle krucyfiksy na potworach, na adminie, no on nie działał chyba.
No i tak czekamy w nudzie, aż będą lampy. Bo jeśli mam takie odraczenie. A ja to uciekam za Mirka? No, uciekam za Mirko. O Boże, no, ile, ile mam na to czekać? Boże. O, mam dziewięćset, prawie tysiąc, czyli prawie dwa kluczyki. No sobie ty. Okej. No i co jeszcze? W ogóle nie wiem, czy się świecą, czy jeszcze się świecą. Świecą, tak. To przyciąga nas. Bierzemy. Okej. Okay. <clears throat> Coś takiego, nie? Mamy już cztery książki. O, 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 widzę. Chyba. Może tutaj. Tak, zajęłam tutaj chwilę. Nie wiem, po której po drugiej stronie idzie, ale przeżyłem to. Nie wiem jak i nie pytajcie się mnie, bo ja sam nie wiem. Nie? Ogólnie. Osiem. Siedem. Zawsze się boję tego, co, co ono mnie tutaj właśnie nie zabije, czy zostawi. Czy mnie zabije, czy zostawi.
No dobra. No to poczekajmy jeszcze chwilę. Bo się trochę boję tego figura może. No. Taka jest prawda. No dobra, no to nie umarliśmy. Nie, nie umarliśmy. Dobrze. No w sumie po co mówię, że nie umarliśmy, jak i tak nie umrzemy, bo jesteśmy zamknięci hotelem. No dobra. Tak, i od razu jest taki ten. Dobra, mamy to. No, mu- musiałem to na to, na wstrzymanym oddechu. Dobra. Kod. Trzy, dwa, cztery, cztery. Yy, to coś, to coś zero. I takie coś, takiego czegoś nie mam. Nie mam go. Nie. Tam jest jeszcze jedna książka.
O kurde, i będę musiał zgadywać kod, jaki jest na... Na czym? Na tym. Żeby ukryć bombę. Stary kąt. No, ten trójkąt. Nie, to jest romb, przepraszam, romb. Tak, to jest romb? Tak. To jest romb. Mm. Zawsze takie musi być. Duże. Zawsze się popełnia błędy. Błędy. O, o Boże. O Boże. No idziesz do mnie, czy w końcu mnie odpuścisz? Co? Ha. Zabił mnie przez ściany.